Dobra.
Szczególnie z killerem.
Nie widział, nie widział, powiedz, że nie widziałeś. Sprawdził! Hej, witajcie w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Jest z nami Hubcio, Don oraz Diesel. Bierzemy standardowo twardą sztukę, żelazną wolę, oszustwo, by trollować killerów oraz ostateczny cios. O, cudowna mapa jeszcze na to.
Ja pierdolę!
O, no.
Nie no.
Może się uda otworzyć tą skrzynkę w sali muzycznej.
Różowa mapa.
Jeden to ten mniej.
Ale które geny trzeba wtedy wykręcić, bo ja nie wiem.
Jeden w sali muzycznej, a drugi w jakiejś innej sali Ghostface. Leci za mną. Nie ma stalkowania mnie, no co ty. Oszalałeś. Nie niszcz tych drzwi. No ty mendo, chciałem tam wbiec.
Niszczy drzwi, bo my tu jesteśmy.
O Jezu. I leci za mną Ghostface. Czemu by nie?
Chciałem tam wbiec, bo tam okno było, no.
W sali muzycznej i gdzieś jeszcze trzeba wykręcić.
Tak, w tej sali, gdzie jest taka dziura. Na samym rogu.
I uderzy mnie, no.
A, wiem gdzie.
Ja robię gena na jedną osobę.
Gdzie jesteś, Hubert? O, cześć, Hubert.
Cześć, Don. Boże, Pat, ja już nie wiem, tylko ja mówię.
Siema.
Na kim się stalkujesz, śmieciu? Nie ma.
Na tobie.
Nie. <laughs> No co ty nie powiesz?
Ale po co miałby się na tobie stalkować, jak ty jesteś i tak już na położeniu?
No patrzy się na mnie, więc ja się popatrzyłem na niego.
Jest ruina w ogóle?
<laughs> Nie.
Dobrze, bo byśmy sobie poczekali za tą ruiną.
A ty tutaj biegasz.
Mhm. Idę na korytarz chyba.
Spoko. Ja gonię Ghostface'a jak ktoś.
Tak. <laughs> Jasne. Tu będzie paletka.
Ty tutaj z szafkami można fajnie pokombinować.
Ja zaraz wykręcę gena w sali muzycznej, więc...
Ja kręcę jakiegoś jednoosobowego i też go zaraz kończę.
Ja wiem chyba, które geny trzeba wykręcić. Pójdę później do tego drugiego, co trzeba wykręcić.
<laughs> Myślałem, że za mną pójdzie, bo zrobiłem mu.
O, cześć.
Cześć.
Poszedł do gena.
No, on mnie tu goni obok tego gena, nie?
A ciebie dalej goni.
O! Wy tu we dwóch jesteście? <laughs> Ty
No nie, <laughs> za późno. Co się patrzysz w dół? Gdzie ma on hak?
Mam pół wigla już. O.
Daleko ma hak. Dobrze.
Kurde, mogłem też blokować.
Nie da rady, nie da rady już.
A, nie da rady, no to git.
Bo wypuścił.
No nie. No, leci do kogoś.
Za mną leci.
Za mną leci, spoko.
Nie, zostawił.
A, teraz za Donem. Dobra, uderz mnie. Nie ma, nie ma przejścia! Zajęte!
Kolejka jest.
Miejsca w korytarzu zabrakło. A, liczyłem na to, że będzie chciał spaść. Idę do krzaków. Szybko do krzaków! Nie widzisz mnie tu.
Jezu, mi się odblokowało.
On mnie nie mógł znaleźć w tych krzakach.
Serio?
Chodził i szukał. Ale mnie już zdąży powiesić. On jest chyba polagowany trochę. Albo crossplayem mnie docisnął.
Mam kluczyk fioletowy.
No ale nie chcę, nie żeby coś, ale się patrzy, nie?
O nie.
Zrobicie tego gena.
Przyjmę! Kurde, nie.
<laughs> Nie.
Ja szukam właśnie jakiegoś.
Spoko, on nie wiem, idzie za tobą, ja sobie wstanę.
O, on idzie... On widział mnie.
O!
No leci. Masz DS-a?
Niezły zasięg. Mam DS na luz, ale nie mam Unbreakable'a za to.
A. Kurde, on pójdzie po mnie?
Popnął gena.
Kopał gena aktualnie. I pobiegł za Donem, bo robi sketchmarki. A nie, czekaj. Chyba tak. Ja pójdę po Diesela.
Nie, poszedł do mnie.
Można mnie wstać?
Jezu, ale go ograłem.
Jak tam spamował.
Stałem przed nim, walnąłem Dead Harda, zablokował mnie na palecie, zrzuciłem mu paletę i uciekłem.
Dobra, dobra.
I leci za mną.
Leci za Dieselem.
Mhm.
Dobra, ja biegnę za Dieselem.
Nie chcesz się wyleczyć?
Muszę ratować Diesla biednego.
Nawet nie wisiał.
Ja sobie radzę. Włączył stealtha. Chyba?
Ale bym się
No, włączył, włączył.
Tak.
śmiał, jakbyś tak teraz Hubert wziął za ten plecak i <laughs> na plecy.
Dobra, żeś mnie już gdzieś uciekł na dole.
To nie tu, to nie
O, tu jesteś.
Don.
tu.
Ja mam mapę, ja widzę
O nie, tu nie ma drzwi.
O, ale on paletę niszczy.
geny przecież.
Dobra, sala muzyczna.
Ale nie zdążę, on się
Kurde,
O
patrzy w złą
nie.
nie, ma blokowanie genów jeszcze, jak podniesie.
stronę. Nie widzisz tej tony krwi.
No, tu jest tylko gen jeden jakiś.
Czy... A nie.
Dobra, idę stąd. Gdzie poszedł?
Ej, a w sumie nie widziałem. Na środek chyba?
Chyba tutaj może to być.
Na pewno nie w swoją stronę. I tam gdzieś.
Na pewno?
Aha. Dobra.
Nie.
No nie poszedł w twoją, ale poszedł na tego, poszedł na
Ja zdejmę.
A naraził mnie, jak ja jestem ranny.
lewo.
Na górze już nie ma żadnego gena do zrobienia, jest tylko jeden.
Co za chłop.
A nie, są dwa.
No jak nie?
Nie, no jest tylko jeden, został na górze jeden tylko. Więcej nie ma. On mnie goni.
Leczę cię zaraz.
Nie, za mną leci.
To idę na dół.
Ale mam chillową paletę, nie? I mindfuck poszedł. No nie, to pomindfuckowałem. Zrobiłem mu dead harda na palecie wcześniej. Włączył stealtha i go wykryłem z haka.
No właśnie nie.
On idzie do mnie.
To jest taka dziura bez wejścia na górę. Chodź na górę i mnie tu wylecz.
Zaraz wam pokażę. Chodźcie, chodźcie, idę tam do was i chodźcie za mną.
Matko.
Okej, leci za mną.
Dziadek nogi w kamieniu.
Jak stanął na krawędzi.
<laughs>
Na drutach się trzyma. W tej grze musiałem myśleć o tym, jak tutaj tajemną <laughs> skrzynię odblokować.
Aha, no tutaj jest to pomieszczenie, ale nie ma tu genów.
Co tak podniosłeś głos? Ja nie wybuchłem gena.
Oj.
Ja? A,
No w sensie tak jakoś tak dziwnie powiedziałeś.
Się patrzy na dół.
no bo nie mogłem się wysłowić.
Jezu, przed ryjem gena mi wykręcimy, matko jedyny.
Czy on mnie goni?
Ale toksiki.
Nie, do was poszedł.
Matko jedyna, Don!
O, <laughs> bym sobie na niego spadł jeszcze.
No przyjmij hita!
No, próbowałem, no.
Tak, idąc. Jak ja na sprincie biegam.
Może mnie nie widział?
Teraz będzie cię widział.
O kurde.
O kurde.
Teraz to na pewno mnie widział. Dobra, stop.
No nie chcę.
No on za rannymi chce leci zawsze.
No a wszyscy jesteście ranni, pozdro.
No teraz już tak.
Będzie
Nie wszyscy.
I się patrzy zawsze w złą stronę, no.
podnosił?
Ja dziadka nie miałem, żeby się podnieść. Więc nie wiem, co wy tam robiliście.
Dzikie densy.
Nie, nie ma tego gena. Też się nie da tego teraz zrobić albo coś.
Poszedł na górę.
Witaj ponownie!
Jezus, Paty.
<laughs>
Chodźcie wylecieć tam na środku, bo tam jest ten nasz generator.
Ty się tak chcesz narażać? Ty jesteś na dętkę.
Ja wiem, ja już trzeci raz to robię.
Jak mieliście geny wykręcone?
Ja na połowę tutaj mam na środku.
Oj, to był błąd.
Dobra, to leć może po Huberta, ja na rannego będę już kręcić gena.
Dobra, oślepienie, idę stąd.
Proszę nie wybiegać tam na dwór.
Dobra.
Szczególnie z killerem.
Nie widział, nie widział, powiedz, że nie widziałeś. Sprawdził! <laughs> Użyłem oszustwa i to mnie uratowało. Bajo jajo. O,
Dobra, idę w
Wiedziałem,
bramę słyszę.
ogóle.
no.
Gdzie tu jest spadek? Tu kiblak jest.
Okej, już widzę, gdzie jest hacz.
Gdzie?
Chodźcie za mną.
Zajebiście.
Właśnie tam, gdzie...
Aha, byłem za oknem, nieważne.
O!
Mogę otworzyć bramę?
Kurde, on ma bambuzla! Chciałem przeskoczyć zaraz za.
Hacz jest niedaleko.
Otworzę bramę może, żeby zobaczyć tamten ten.
Dobra, jak chcesz, możesz.
To nie wyjdzie, ale i tak warto. On nie ma tu tego haka, może blokować.
Hacz jest w tamtą stronę, jak ktoś.
Dopiero tam jest hak.
Aha, to dawajcie.
Nie wywigluję się i tak chyba.
Ale no, jeszcze dwa hity będzie można, więc...
Nie otworzyło się.
No, teraz już nawet nie trafił.
<laughs> Nie trafił.
Gdzie jest kluczyk?
Paja!
Klucz jest tam, gdzie się Don wywalił?
Dasz radę? O, chodź, nie wiem, chodź, już uciekałem, bo to...
Dobra, dzida stąd.
<laughs> Jeny.
On poszedł w ogóle.
No cóż, <laughs> papa. Biedny Ghostface, wszyscy mu się podkładają.
Poddał się.
Nie ma.
Farma. Dawno na farmie nie grałem.
Farma zimny wiatr.
Skażony.
I dawno nie było skażonej, co nie?
Skażona.
Mhm.
Dobra, strategia.
No, siemanko.
Go szafka. Cyk.
<laughs>
Sabotuję. Przysięgam, wiesz, że to zrobię.
Ty i tak sabotujesz każdą grę, to bez różnicy.
No nie, wyszedłem.
Bo eksplozja.
Sabotowałem, idzie tutaj jak nie.
Za mną leci.
Dobra, to idziemy kręcić geny.
Oczywiście wyszedłem z tej szafki. Od razu leci fejzem. O, żeście mnie narobili tych skruszmarków.
Weź, aha.
Dobra, ona się zgubi tu.
I poleciała za mną.
A bo my tam robili milion sketchmarków.
Kuźwa, no. Zostawiła mnie.
Aha, woli mnie.
Gdzie was znajdę?
Zacznij kręcić gena obok bramy, to zaraz tam podejdę, tylko totem zniszczę.
Obok bramy tam na początku? Czy gdzie?
W polu.
A tam obok bramy jest skażony.
Ja pierdzielę, przestraszyłem się tego.
To musielibyście gdzieś indziej iść.
No to ja zniknie. Już tak.
Ej, w sumie mogę ją dobrze trollować z tym oszustwem. Jak będzie się fejzować, zrobię oszustwo na szafkę i tyle.
Jezu, jak zwykle muszę ratować was w tej grze.
A, nienawidzę grać na odkurzacz.
Leczę od razu.
I znowu to samo, co w ostatnim meczu.
Ale ona ma majtki.
No to jest ten rodzaj odkurzacza, który słyszy kolory. On słyszy wszystko.
Słyszy kolory, Boże, jak to brzmi.
No, ona ma prestiż trójkę.
O, Genrush poleci.
Poszło na moje prawo.
Ona ma barbę, ona na pewno pójdzie do kogoś z nas.
I fejzuje do osoby, która zrobiła gena właśnie.
Ja idę po Huberta.
Idę z tobą.
Możecie mnie wyleczyć.
Może jakiś dziad mnie goni.
Kurde, no wiedziała mnie. Oczywiście, a tu szafki nigdzie nie znajdę sobie teraz. Poleci fejzem i idealnie się tepnie? Oczywiście, że się idealnie tepnie.
To dawajcie tego gena obok tutaj.
Przy tym może. Kombajnie, co?
No, bo tutaj nic nie ma.
Dead Hard.
Halo? Game Security Detection!
Ona wyczekuje i Dead Harda.
Easy anti-cheat mnie wywalił. Kurde, wykryli moje cheaty.
Biegniesz przy murku.
Pobiegł po tej ścianie. <laughs>
<laughs> Wywaliło mi grę.
No to nice, znowu gramy ten.
Zizel Rage Quit.
Znowu gramy 3 na 1.
Ja znowu sabotowałem.
Mhm. Ej, czekaj, poszły trzy geny, czemu tu?
Dwa poszły.
3, 2.
Ja myślałem, że ona za tobą poleciała.
Gdzie tam?
I tu.
No, tu już za mną nie leciała.
Dobra, idę stąd.
Aha, dobra, spoko.
No ale bez sens wywaliło mnie. Po to Dead by Daylight.
Miałeś rację, że sabotuje grę po prostu nic nie robiąc.
Leci fejzem.
<laughs>
No idealnie przecież, idealnie w paletę wleciałaś. Ty się jebnij w łeb. Nienawidzę tej postaci, po prostu jej nienawidzę.
Ja ściągnę.
Jeszcze bana dostałem.
<laughs>
<laughs>
Na 4 minuty mam.
Diesel gierkę troluje.
Postaramy się ugrać to przez 4 minuty, ale myślę, że będziemy musieli specjalnie przedłużać ten mecz, bo skończy się szybciej.
Ty no, jak... Boże. Słyszę kolory, masz rację.
Dobra, ja się wyleczę.
Czekaj, weź mnie dolecz, co? Bo mnie zacząłeś leczyć.
Dobra, dawaj, to chodź.
Spróbuję chociaż latarki użyć. Gdzie jesteś, Don?
Stała paletą w ryj. Lecę na tą kamienną strukturę, jak ty to nazwałeś.
Dobra.
Ale nie wiem, nie słyszę jej.
Idę robić gena na rannego.
No i dostała z palety, ja stoję, a mam... O.
Aha.
Wstałem, ale leżę, nie?
Oczywiście, że dokładnie wie, gdzie się ma patrzeć. Wszystko wiadome. Jeszcze będzie, że mnie usłyszy zza tego kamienia.
Oczywiście, że cię usłyszę. Gra na jęki na pewno.
I z popem.
Cudownie.
Zaraz poleci fejzem do ciebie jeszcze. Nie.
Gdzie do mnie? Tu jest paleta, błagam.
Dobra, ja sobie tam...
Jest.
Nie poleczę się.
Dobra, jeden totem jest tu, drugi jest tam w polu bardzo blisko.
Dobra, tylko się wyleczę raz z apteczki, a potem lecę po totem.
Gdzie jesteś, Hubert?
Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Obok... Nie wiem gdzie. Tu.
Combine, Killer Shack. A dobra, nawet nie dobiegnę.
Tutaj. Nie wiedziałem, jak sobie to nazwać.
Może dobiegnę? Nie.
Nie, nie dasz rady.
Znowu nie zdążę, bo powiesi Huberta i tyle będzie zgrania.
O, i znowu spadłem na trzecią rangę.
<laughs>
Dobra, wylane w to.
Jest gra pod 4 kile. Poleci do gena. Nie, podnosi.
Nie, nie.
Aż dziwne. Dobra, szafeczka gaming.
Miło było.
Z jej słuchem to ona będzie słyszeć ten włas z 20 km. Więc nie ma w ogóle opcji, że ja zdążę. Albo i może? Baju jajo, latareczka uratowana. Hej, myślę, że odcinek wam się podobał. Trzymajcie się, cześć. Hej, jeśli filmik ci się spodobał, możesz go ocenić i zostawić pod nim komentarz. A jeśli chcesz zobaczyć więcej odcinków, nie zapomnij zasubskrybować. Dzięki wielkie, cześć.